Bardzo. Kadr zmieniłam. Ciebie widać, a ty nie chcesz być. Tu masz Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. A pokaż tam twoją. To wygląda jak ten deser dubajska czekolada.
Owoce leśne sobie
O Boże!
Dziękuję, kochani, jest mi niezmiernie miło, że przybyliście w tak cudownym dniu na koncert, że jesteśmy razem, że my kobietki, że z mężczyznami, że nas panowie wspierają, że jesteśmy tutaj tak fajnie zgromadzeni.
Pokażesz tam lornetkę od dziadka.
Dziękuję za gorące powitanie moim fanom, <laughs> dziękuję wszystkim.
Kocham cię! Wszyscy to wiedzą! Spójrz w oczy me, no spójrz, prawdę powiedzą! Czy pragniesz mnie? Tak jak ja ciebie! Przytul, pocałuj, ze sobą zabierz mnie!
Kochani, całuję każdego z osobna prosto w serce. Niesamowita atmosfera.
Końcówkę z mojego superanckiego tabletu, dlatego macie taką piękną jakość, ale nieważne. Chciałam wam podsumować występ pani Teresy Werner. Było fajnie, ale na początku śpiewała takie piosenki, których w ogóle nie kojarzyłam. Razem z moją siostrą, ani nikt. Zresztą ona robiła tam promocję swojej płyty. Na koniec zaśpiewała chyba z cztery piosenki, co znaliśmy. Dlatego macie fragment tam przed chwilą z tym, co śpiewałyśmy. Nawet dosyć długo y, to trwało. Y, tylko że co chwilę robiła przerwę między piosenkami i gadała z nami. W sensie niby fajnie, ale robiła taki pół stand-up, pół śpiewanie, tak jak mam być szczera. Ale się uśmialiśmy w niektórych momentach, tak powiem. Y, I to tyle. Dziękuję bardzo mojej babci, że dzięki niej mogłam tam być.
Bo y, ja to bym tylko poszła tam dla beki, w sumie to byłam tam dla beki i dziękuję bardzo. Dobranoc, widzimy się, znaczy się, miłego dnia wam życzę i wieczoru, bo wy to oglądacie o czternastej albo piętnastej. Bóg wie kiedy zresztą. Narka.